To, że piękną zimę w tym roku mamy. O, hopa! Reykjavik, połowa lutego. Cudowna pogoda, słoneczko świeci. Podobno w Polsce wam brakuje śniegu, no to popatrzcie sobie, jak wygląda miasto pod śniegiem. <laughs> Tak, taka zasada, że dwa, trzy auta jak przejadą, to potem powinno się zahamować. No jeden to za mało, no to tylko będzie się przedłużał ruch dwa, trzy. Jak przejadą. Albo ewentualnie kto zjeżdża z góry, to pierwszy powinien przejechać. Takie piękne właśnie mamy zaspy śniegu. Prognozy są bardzo dobrze. Śniegu będzie więcej i mrozu też. <laughs> Będzie padać jeszcze wiatr.
I wiatru.
Dzisiaj jest cudna pogoda, nie ma wiatru.
Jest wiatr, tylko tutaj na dole nie ma, a tak wieje
No tak, no, tak, jest, jest, wiatr jest, ale akurat to zależy, bo my mieszkamy na wzgórzu, zależy z której strony wzgórza. Jak my jesteśmy na wzgórzu, jak z jednej strony wieje, z drugiej, z drugiej strony nie wieje.
południowym.
O, tak wygląda nasza droga właśnie z górki na pazurki. O! I tu panorama Reykjaviku. A ten zakręt to bez przerwy ktoś na nim wypada. <laughs> Nie w jedną stronę, to w drugą. I tu taki niespodziewany skręt w lewo. Żeby było śmieszniej, jak prowadzę autobus z linii siedemnaście, to właśnie w ten skręcam. <laughs> O. I śliczne choineczki. Aj, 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 słońce. Są wyjątkowo śliczne choinki w tym roku pod śniegiem. O, Gosia nam umyła szybkę. I to już dolny Breithaupt. sto metrów różnica. O, teraz będzie widać piękne choinki. Jak z obrazka. Przykryte śnieżkiem. Jak, jakby kto, jakby kto namalował. No niestety słońce robi swoje. Się im zachciało wyjść z wózkiem na spacer. No, naprawdę dziwne hobby. <laughs>
Odśnieżony chodnik jest. Widać, jaka dziura wyryta.
Ta,
Tunel.
ta. Na tym polega zabawa, że jedni odśnieżają jezdnię, więc zasypują chodniki. A na chwilę koło południa przychodzą następni, którzy odśnieżają chodniki, zasypują jezdnię.
No to prawda.
Hmm.
Uuu, no takiego psa w Reykjaviku to się nie spodziewałem. Łyżew.
Nie jest duży.
Także pozdrawiamy Dariusz i Gosia. <laughs>